Co przywozimy z wakacji? Magnesy na lodówkę, zupełnie niepotrzebne bibeloty oraz bardzo dużo zdjęć. Zdjęć, które pomogą utrwalić wspomnienia, ale też trafią na Facebooka i Instagram, będą pokazywane krewnym i znajomym i będą wzbudzały podziw i zazdrość. A przynajmniej większość z nas chciałaby, żeby tak było. Dlatego pokażę Ci trzynaście prostych sposobów, dzięki którym zaczniesz robić zdjęcia z wakacji, które wszyscy będą podziwiać. Cześć, tu Kostek Młynarczyk, witam Was w gorącej Chorwacji na Android Summer Challenge, technologicznej akcji terenowej, w czasie której sprawdzamy, co się stanie, kiedy zmiesza się lato, sprzęt elektroniczny, a potem mocno potrząśnie. Pora poznać kilka sztuczek, które bardzo pomagają robić świetne fotki z wakacji. Zdjęcia będziemy robić OnePlus Nord cztery, który dopiero co wszedł do sprzedaży. To przystępny cenowo średniopółkowiec, który oprócz tego, że ma wydajnego Snapdragona siedem plus, bardzo ładny, jasny ekran i długi czas pracy na baterii, może pochwalić się unikalną na skalę światową obudową z aluminium. Wybrałem go do tej demonstracji, bo oferuje bardzo dobre możliwości fotograficzne za bardzo rozsądne pieniądze. To smartfon, którym foty z wakacji może pstrykać każdy. Po pierwsze, nigdy nie wiesz, kiedy zupełnie nagle i z zaskoczenia trafi się coś wartego uwiecznienia. Dlatego koniecznie ustaw szybkie uruchamianie aparatu przy zablokowanym telefonie. Najczęściej jest to dwukrotne przyciśnięcie klawisza głośności albo przycisku zasilania, tak jak w OnePlus. W ten sposób możesz mieć w ręku aparat gotowy do zdjęć w czasie krótszym niż sekunda. Przypisz klawiszom głośności funkcję wyzwalania migawki, no, robienia zdjęcia. Użycie sprzętowego klawisza jest o wiele wygodniejsze i szybsze, zwłaszcza gdy masz mokre dłonie, trzymasz telefon jedną ręką i w wielu innych sytuacjach. Jest możliwość przypisania tych przycisków też do zmiany zoomu, ale w tej roli nie są nawet w połowie tak przydatne. Odradzam. Radzę natomiast ustawić wyświetlanie siatki dzielącej kadr według reguły trójpodziału i zacząć próbować z niej korzystać. Upraszczając do bólu, zdjęcie może wyglądać znacznie lepiej, jeżeli jego główny temat umieścisz nie centralnie w samym środku, tylko na jednej z pionowych linii, optymalnie w punkcie przecięcia z linią poziomą. Poziome linie pomagają jak najlepiej zrównoważyć poziome składniki ujęcia. Włącz, popróbuj, obejrzyj któryś z licznych wideo o komponowaniu zdjęć i spróbuj jeszcze. Włącz poziomicę. Proste narzędzie, które pokaże, czy trzymasz telefon poziomo. Już linie trójpodziału pomagają utrzymać pion i poziom na zdjęciu. Wystarczy rzut oka, żeby sprawdzić, czy horyzont jest równoległy z poziomymi liniami, a uliczne latarnie z pionowymi. Ale jeśli można sobie pomóc, to czemu z tego rezygnować? W OnePlus Nord cztery podoba mi się to, że osiągnięcie pozycji poziomej jest sygnalizowane nie tylko zmianą koloru belki, ale też delikatną wibracją. Obiektywy aparatów w smartfonach mają dziś płytszą głębię ostrości, dzięki czemu dość łatwo zauważyć przyjemne dla oka rozmycie tła.
Ale jeśli chcesz, żeby ten efekt był naprawdę mocny i wyraźny, spróbuj użyć trybu portretowego. W tym trybie często dostępna jest możliwość regulacji siły rozmycia przez zmianę wirtualnego ustawienia przysłony. I na to musisz uważać. Rozmywanie tła odbywa się poprzez działanie algorytmu, a algorytmy są niedoskonałe i często się mylą. Lepiej sprawdź, czy rozmyte zostało to, co powinno. Pobaw się trybami długiego czasu naświetlania, czyli długiej ekspozycji. W większości telefonów będziesz miał do dyspozycji kilka gotowych zestawów ustawień przygotowanych pod konkretne scenariusze, jak na przykład światła samochodów nocą, płynącą wodę czy malowanie światłem. Sprawdź, jak działają, a na pewno znajdziesz dla nich więcej kreatywnych zastosowań niż tylko te zawarte w nazwie. Co fajne, OnePlus ma też możliwość ręcznego ustawiania czasu ekspozycji, dając duże pole do własnych eksperymentów. Używaj zoomu, ale nie do zdjęć z bardzo daleka. Użyj powiększenia razy dwa trzy, żeby kadry stały się bardziej intymne i zyskały wyraźny temat. Obiektywy głównych aparatów smartfonów mają szeroki kąt widzenia, przez co łapią bardzo dużo świata, co często przeszkadza pokazać tą konkretną rzecz, którą próbujesz uwiecznić. Przy matrycy o rozmiarze pięćdziesiąt megapikseli, jak w OnePlus Nord cztery, można bezpiecznie używać cyfrowego powiększenia razy dwa bez obawy o utratę jakości zdjęcia. Zapomnij o trybie makro. Tu też znacznie lepiej sprawdza się aparat główny z cyfrowym zbliżeniem razy dwa albo obiektyw tele o podobnej krotności. W ten sposób uzyskasz znacznie ostrzejszy, bardziej szczegółowy i mniej zniekształcony obraz, a w dodatku dzięki płytszej głębi ostrości tło będzie przyjemnie rozmyte. Możliwe jednak, że będziesz musiał trochę się odsunąć od fotografowanego obiektu, żeby aparat dał radę złapać ostrość. Szukaj kontrastów światła i cienia, plam światła w ciemności, ocienionych miejsc w pełnym słońca krajobrazie, wzorów, jakie cienie gałęzi kreślą na ścianach. Żeby nadać tym obrazkom odpowiedniej wyrazistości, musisz jednak pójść pod prąd i zrobić zdjęcie inaczej, niż chce to zrobić automat. Dotknij palcem jasnej części kadru i przytrzymaj go, aż kwadrat punktu pomiaru ostrości zmieni kolor i pojawi się napis blokada A F A E. Teraz niezależnie od tego, jak ustawisz kadr, cienie pozostaną ciemne i nieprzeniknione, kontrastując z dobrze doświetlonymi fragmentami zdjęcia. Jeśli chcesz dramatycznego efektu, spróbuj fotografowania prosto w słońce. No, prawie prosto. Ustaw się tak, żeby słońce zostało zasłonięte przez budynek, który chcesz sfotografować, drzewo, osobę czy choćby słup. Ciemna sylwetka obramowana jasnymi promieniami będzie wyglądać świetnie i budzić emocje. Fotografuj z różnych perspektyw, nie tylko z poziomu oczu. Zdjęcie zrobione z niskiej perspektywy może na przykład usunąć fotografowany obiekt z pstrokatego tła, które odciąga od niego uwagę, i umieścić na tle nieba. Ujęcia z góry sprawiają wrażenie, że fotografowane obiekty są mniejsze i odwrotnie, na zdjęciu od dołu wszystko wydaje się wyższe i większe. Spróbuj kadru skierowanego prosto w górę, w korony drzew albo na żagiel jachtu lub prosto w dół, na przykład z mostu czy wieży widokowej. To też może wyjść super.
Dodaj jakiś element w kadrze. Nie obawiaj się robić zdjęć, na których na pierwszym planie pojawi się coś jeszcze. Zdjęcie ma tylko dwa wymiary i gubi przestrzenność prawdziwego widoku, więc żeby ją zachować, musisz odwołać się do sztuczek, które przekonają mózg oglądającego, że widzi coś trójwymiarowego. W tym celu pomyśl o tym, żeby Twoje zdjęcie miało pierwszy plan, drugi plan i tło, za pomocą punktu ustawienia ostrości kierując uwagę widza tam, gdzie chcesz. Wreszcie na koniec rada, która może się wydawać niepotrzebna, oczywista czy wręcz śmieszna, ale uwierzcie mi, warto jej posłuchać. Regularnie czyść obiektyw. Zabrudzenia w telefonie to tylko kwestia czasu, więc wyrób sobie odruch przecierania obiektywu zawsze, kiedy bierzesz telefon do ręki. To może zrobić dużą różnicę.